Mam ci oddać koszyk, króliku?
Owszem, ale przedtem włóż do niego jedną czy dwie rzodkiewki. Możesz je zebrać w ogródku.
Króliku, mam tu dla ciebie garnczek miodu od Kubusia.
Pusty, i co mam z nim zrobić? Kubuś miał przynieść garnczek pełen miodu. Co teraz będzie?
Znajdę trochę miodu, żeby napełnić ten garnczek, króliku.
Mm, tak, no dobrze, jeżeli sądzisz, że dasz sobie radę.
Królik już dostał rzodkiewki do zupy. A może schrupiesz żołędzia, tygrysku?
Nie, dziękuję, prosiaczku. Tygrysy nie lubią żołędzi. Bleh.
Masz ochotę na osty, tygrysku?
Te kłująco kolące cosie, które jada kłapouchy? <laughs> Nie, tygrysy na pewno ich nie lubią.
Tygrysek dobrze się bawi sam. Napijesz się mleczka, tygrysku?
Nie, prosiaczku, dziękuję. Tygrysy na pewno nie lubią mleka.
Zjesz troszkę miodu, tygrysku?
Nie, dziękuję. Tygrysy nie lubią przyklejać się do jedzenia. Bleh.
Masz ochotę na żołędzia?
Wątpię.
Napijesz się mleka?
Wątpię.
Chcesz troszkę pieprzu?
Wątpię.
Nie przekąsiłbyś kilku ostów?
Ano tak.
A może skosztujesz miodu?
Wątpię.
Masz na to ochotę, Kubusiu?
Dziękuję, prosiaczku. Wolę poczekać, aż spotkam się z garnczkiem miodu z mojej spiżarki. Już od jakiegoś czasu zaprasza mój brzuszek.
Nie jestem pewien, czy Kubuś wiedziałby, co zrobić z tą deską. Proszę, Kubusiu, przyniosłem ci troszkę miodku.
Miód, co za mądry prezent. Chyba zaraz go docenię, prosiaczku. Jesteś najlepszym przyjacielem, jakiego mógłby sobie wymarzyć taki Kubuś jak ja.
Chyba nie pojawiło się więcej miodku, prawda?
Nie, prosiaczku, niestety.